Roku to była komisja czwartego i dwudziestego szóstego, to w dniu wczorajszym. Szanowni Państwo, chciałbym też tutaj poinformować, że odbyły się spotkania w tej sprawie. piątego stycznia było spotkanie Rady z Radą Pedagogiczną, gdzie udział wzięli pan wójt, pan zastępca, pani kierownik referatu, przewodnicząca Związku Nauczycielstwa Polskiego, Radę reprezentowałem ja i przewodniczący Komisji Oświaty. Następne spotkanie z mieszkańcami, z Radą Pedagogiczną, z rodzicami i z mieszkańcami Łaniewa odbyło się dwunastego stycznia, gdzie zostały zaprezentowane, przedstawione szczegółowe dane na temat funkcjonowania oświaty na terenie gminy. W czasie tych zebrań była możliwość wypowiedzenia się przez każdą ze stron. Także dyskusja odbyła się tam na, na tym zebraniu. Oprócz tutaj ze strony Urzędu Gminy, oprócz tych osób, które już wcześniej wymieniłem, była też grupa radnych, którzy byli zainteresowani tą sprawą i przybyli na to spotkanie i zapoznali się też z opinią i z wnioskami wypływającymi ze strony mieszkańców gminy. Ponadto chciałbym poinformować, że osiemnastego stycznia została złożona na ręce zastępcy pana wójta, pana Piaseckiego, petycja mieszkańców Łaniewa. Jedną kopię, jeden odpis otrzymałem również ja tego, tej petycji. Z tą petycją wczoraj, w dniu wczorajszym na posiedzeniach komisji zapoznałem wszystkich radnych z tą petycją, którą została złożona tutaj do Urzędu Gminy. Również wczoraj zapoznałem wszystkich radnych z listem otwartym, którą, który skierowała pani Danuta Kielak do wójta i do radnych, i do, do przewodniczącego i do radnych. Wczoraj też z tym listem otwartym radni zostali zapoznani. Chciałbym podkreślić, że wczoraj, po wczorajszych obradach komisji, komisje wspólnie zostały, ten wniosek został zaopiniowany pozytywnie. Czy ktoś z Państwa radnych chciałby zabrać głos w tej sprawie?
Odczytać te listy petycji.
Jeżeli nie ma, Szanowni Państwo, przechodzimy do głosowania.
Za chwileczkę, ale my też mamy parę słów do powiedzenia.
Szanowni Państwo, Szanowni Państwo, naprawdę chciałbym zachować powagę do końca. To nie są łatwe jakieś decyzje. Wszystkie argumenty, uważam, zostały wypowiedziane Na zebraniu, które się odbyło dwudziestego drugiego, dwunastego stycznia tego roku. Szanowni Państwo, naprawdę to jest w ten sposób, że wszelkie konsultacje, wszelkie rozmowy prowadzi się przed sesją i nikt nie może zarzucić, że nie było tych konsultacji. Że nie...
Ale nie było na tym zebraniu wszystkich radnych. Pan mówi, na
Tak.
Yy, Szanowni Państwo, dla, ale proszę Pana, dlatego, dlatego proszę Pana, informowałem o tym, że wszyscy radni na swoich posiedzeniach komisji byli zapoznawani tak samo szczegółowo, a może jeszcze nawet bardziej szczegółowo, z tymi danymi, które zostały przedstawione na zebraniu.
zebraniu nie było wszystkich radnych.
Ale czy ktoś z rodziców był na tych komisjach?
Przedstawione przez was, ale nasze zebranie nie.
Z przedstawicieli szkoły był na tych komisjach?
Szanowni Państwo, na posiedzeniach komisji Rady Gminy biorą udział radni Rady Gminy. Także nie jest przewidziany no, udział osób spoza Rady.
To, to, to pan nie zna prawa.
Ale radni mają konsultować ze swoimi wyborcami, proszę pana,
Tak.
Uważam, że, że te konsultacje zostały przeprowadzone.
a nie nie były rzetelnie przeprowadzone.
Nie.
Szanowni Państwo, w tej chwili zwracam się jeszcze raz do radnych. Czy ktoś z Państwa radnych chciałby zabrać głos w tej sprawie?
A, ale prawo pozwala. Do...
Jeżeli nie, przechodzimy do głosowania.
Nie przechodzimy do głosu.
Panie przewodniczący, w tej,
Kto jest za przyjęciem przedstawionego
Następne
w tej sprawie ma...
porządku projektu uchwały? Proszę o podniesienie mandatu.
Chwileczkę, my też mamy jeszcze parę słów do powiedzenia.
Tak, przecież prawo pozwala wypowiedzieć się osobom, które tu przybyły w tej sprawie.
Jesz jeszcze raz, proszę Państwa, ja jeszcze raz, chwileczkę, naprawdę, żeby tu nie, nikt Państwa nie zabiera głosu. Jest, żeby to było jasne i wyraźnie powiedziane.
Czasy komuny już się dawno skończyły, my też
Tak, a pan tutaj
Proszę Państwa,
mamy prawo głosu.
przywołuje.
każdy z Państwa miał możliwość zabrania głosu na zebraniu, które się odbyło w Waszej miejscowości.
Ale na tym zebraniu pan nam nie, nie zaoferował żadnej propozycji, co my dostaniemy w zamian tej szkoły.
Szanowni Państwo, jeszcze raz mówię, nic, nic, ja jestem od przeprowadzenia sesji, było na zebraniu osoby kompetentne, była, było, był wójt, był
O to chodzi. Ale pan też
A,
Ale nie wszyscy byli na tym
zastępca.
ale pan jest stróżem prawa też tutaj, pan
zebraniu, nie wszyscy.
Tak, tak wiem i staram się przestrzegać tego prawa jak tylko mogę i będę go przestrzegał z każdą literą prawa, z każdą przecinkiem i kropką.
reprezentuje prawo, także niech pan przestrzega, niech da przykład. Ode mnie poleciało na pewno.
Zanim
W
<laughs> Nie chciałam.
zagłosujecie, zastanówcie się dobrze.
związku, w związku z powyższym projekt uchwały w sprawie zamiaru likwidacji szkoły filialnej w Łaniewie, publicznej szkoły podstawowej w Bródnowie poddaję pod głosowanie.
Wasza decyzja będzie na zawsze pamię- w naszej pamięci.
Kto jest za przyjęciem przedstawionego projektu uchwały, proszę o podniesienie mandatu.
Zastanówcie się dobrze.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem.
To nie jest taka łatwa decyzja. Smród będzie się ciągnął za wami.
Osiem jest za. Kto jest przeciwny? Proszę o podniesienie mandatu.
Bicie brawa.
Raz, dwa, trzy, cztery, siedem. Siedem osób.
Oni są godni. To są jedyni radni godni. Opłaceni.
Ocenimy za cztery lata.
Wybrani przez ludzi dla ludzi.
Stwierdzam, że Rada podjęła uchwałę w sprawie zamiaru likwidacji szkoły filialnej w Łaniewie, Publicznej Szkoły Podstawowej w Runowie. Przechodzimy do punktu siódmego. Projekt uchwały w sprawie zamiaru likwidacji publicznego gimnazjum w Łaniewie. Yy, taka sama procedura odbyła się odnośnie szkoły filialnej i odnośnie szkoły publicznego gimnazjum. Także yy, czy z Państwa radnych ktoś chciałby zabrać głos w tej sprawie? Jeżeli nie ma, przechodzimy do głosowania. Kto jest za, przy, za przyjęciem przedstawionego projektu uchwały, proszę o podniesienie mandatu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Osiem za.
Ale gdzie?
Kto jest przeciwny?
Proszę nie przekrzykiwać nas, my też mamy prawo głosu.
Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Dziękuję.
Panie Przewodniczący, była pisana petycja i do tej pory nie mamy odpowiedzi.
Osiem było za, siedem przeciw. Stwierdzam, że Rada podjęła uchwałę w sprawie zamiaru likwidacji publicznego gimnazjum w Łaniewie.
Widzę, że pan Radę traktuje jak prywatny folwark.
Nie, proszę Państwa, przestrzegam tego ściśle, ściśle litery prawa.
Tak, tak, widzę, proszę pana. Pewnie zbierzemy podpisy, odwołanie pana i całej Rady.
Najpierw trzeba znać to prawo, żeby go przestrzegać.
Widzę, pan tu czuje się jak na podwórku.
Szanowni Państwo, Szanowni Państwo, nim ogłoszę przerwę, chciałem odczytać apel.
No.
Szanowni Państwo, pomoc dla ulu. Nazywam się Arkadiusz Sytczyk.
O, bo
Jestem mężem dwudziestoośmioletniej Urszuli Laseckiej-Sytczyk i mamy trzyletniego synka Wojtusia.
to jest czas na przeczytanie.
Jesteśmy
Dziękujemy panu przewodniczący.
Jeszcze przerwy nie ogłosiłem.
Na tym się nie skończy. Obiecujemy.
Tak to jest, już nie pierwsza wioska odwraca się od wójta i od rady.
Zobaczymy, jak autobusy z dziećmi będą się przewracały na tej drodze przez Wróblik. Zobaczymy, kto z Państwa przyjdzie do nas i nam powie, że nie daj Boże stała się jakaś katastrofa. Kto nam spojrzy w oczy? Wasza decyzja jest na lata. To nie jest tak łatwo sobie odwołać szkołę i zamknąć.
W tamtym roku dwa razy autobus gdzieś na tej drodze
Zastanówcie się Państwo.
Ktoś jeździł tą drogą przez Wróblik, gdzie ma być planowana trasa?
Szanowni Państwo, pozwólcie, pozwólcie mi jeszcze odczytać.
Pozwólcie nam do, dojść do słowa, a nie co wy macie do powiedzenia.
No, przewodniczący ciągle łamie prawo.
Każdy miał możliwość wypowiedzenia się w odpowiednim czasie, w odpowiednich procedurach.
Pan się wypowiada dla nas, pan nie daje dojść do słowa. My też chcemy parę słów powiedzieć.
Czyta list, nie, a zamiast tu wysłuchać mieszkańców.
Proszę Panią, no nie udzieliłem Pani głosu i bardzo proszę.
Jakiś wygnieciony. Masakra.
Tak, i jest, jest przewidziany porządek, chwileczkę, jest przewidziany porządek obrad w punkcie piętnastym, wolne wnioski, proszę poczekać i wtedy udzielę głosu.
Wybory już niedługo. Trzy lata wybory miną, będą następne wybory i zobaczymy, kto będzie na was głosował. Czekaliśmy wystarczająco dużo, teraz nie ma o czym mówić.
Dobrze. Dziękujemy.
Zobaczymy na wyborach.
Nazywam się Arkadiusz Sytrzyk, jestem mężem dwudziestoośmioletniej Urszuli Lamowskiej.